Słuchajcie, co to za wydarzenie dzisiaj tutaj w parafii Miłosierdzia Bożego w Ząbkach się odbywa?
Dzisiaj tak naprawdę mieliśmy bardzo zajęty dzień, e, dlatego że na początku organizowaliśmy piknik parafialny, e, była stacja krwiodawstwa, a teraz organizujemy koncert właśnie dla wszystkich parafian, dla młodzieży szczególnie.
Co to jest za koncert? Kto gra?
E, Dzisiaj gra dla nas zespół Porozumienie. Ten dzisiejszy piknik i ten koncert jest takim trochę przedsmakiem S D M-u, bo to już za miesiąc. E, Przyjmiemy u nas też pielgrzymów, więc w sumie chcieliśmy się trochę wypróbować.
Tak, i też zintegrować jako wspólnota.
A świadectwa, co to był za punkt?
Świadectwa powiedziały nam trzy osoby i generalnie myślę, że to jest, e, najlepsza forma, która trafia do młodych ludzi. Właśnie, którzy, e, ludzie przychodzą do nas, są prawdziwi, opowiadają nam o swoim życiu.
Krzyśku, co ciebie skłania do tego, żeby tak ewangelizować i żeby dzielić się bardzo indywidualną historią?
No to, co mnie skłania, to to, że Bóg odmienił po prostu moje życie, ogarnął mnie swoją miłością, naprawił to wszystko, co było we mnie zepsute i ja pragnę, żeby ludzie to poznali. I tak jak mówiłem o tym chłopaku, który został uzdrowiony na ulicy z, ze skręconego kolana, nie, kulał, nie mógł chodzić, a po krótkiej modlitwie Bóg go uzdrowił. I on chwilę później, na podstawie tego doświadczenia, uzdrowienia, przyjął Jezusa jako Pana. I powiedział mu: Jezu, wejdź w moje życie, ja chcę Ciebie jako Pana. I zapragnął Go poznać. I właśnie po to, po to to wszystko robimy, po to stajemy na tych obietnicach, które są w Piśmie Świętym, że będziemy kłaść ręce na chorych i oni odzyskają zdrowie. Po to to robimy, żeby po prostu ludziom pokazać, że Jezus to nie jest ktoś zamknięty gdzieś tam w kościele. On jest wszędzie i chce, i przede wszystkim jest w nas.
A ze mną Agnieszka Jaśkowska i Łukasz Konopka, narzeczeni, którzy przed chwilą podzielili się przed koncertem bardzo intymnym świadectwem. Słuchajcie, dlaczego, dlaczego chcieliście waszą historię opowiedzieć ludziom?
Wiesz co, ja po prostu chcę przekazać dobrą nowinę. Pan Bóg zawitał w moim życiu dwa lata temu i przekazujemy to, co najlepsze jest w nas, bo być może zainspirujemy kogoś i ktoś pójdzie w nasze ślady. A jest to naprawdę bardzo przyjemna i wspaniała droga z Panem Bogiem po prostu.